W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, natchnij mnie. Miłości Boża, pochłoń mnie. Na właściwą drogę skieruj mnie. Maryjo, Matko moja, spojrzyj na mnie. Z Jezusem błogosławcie mnie. Od wszelkiego złego, od wszelkich złudzeń, od wszelkich niebezpieczeństw zachowajcie mnie. Amen. Święty Janie Pawle II, módl się za nami. Witajcie kochani, już w 12. dniu naszych rekolekcji. Zdanie kolejne z naszego aktu poświęcenia brzmi: odnawiam i potwierdzam przymierze Chrztu Świętego. Myślę, że macie gdzieś tam w tyle głowy to, że tematem chrztu zajmowaliśmy się już gdzieś w naszej podróży w czasie tych rekolekcji. Był to drugi dzień. I że kojarzycie, że to, co się dokonało w momencie Chrztu Świętego, to był moment, kiedy Bóg Ojciec uczynił nas swoimi dziećmi, kiedy nasze podobieństwo do Boga Ojca było najbardziej wyraźne. I mówiliśmy sobie też wtedy, że jest to naszym zadaniem, abyśmy ten obraz dziecka Bożego nieśli przez całe nasze życie. Dzisiaj, kiedy jesteśmy zaproszeni do tego, aby odnowić i potwierdzić przymierze Chrztu Świętego, to tak naprawdę też jesteśmy zaproszeni do tego, aby powiedzieć tak w moim życiu na miłość Boga. Czyli aby powiedzieć: tak Boże, chcę codziennie w moim życiu doświadczać Twojej miłości. Chcę otworzyć moje serce na Twoją miłość. Chcę całym sobą łaknąć, pić niejako Twoją miłość, zachwycać się Twoją miłość. Chcę ją dostrzegać. Chcę się nią napełniać po to, abym potem mogła nią obdarowywać innych ludzi. W ten sposób będzie nam zdecydowanie łatwiej ten obraz dziecka Bożego zatrzymać w nas i dzielić się tym obrazem z innymi. I oczywiście tą, która będzie nam w tym pomagała, jest Maryja, pełna łaski.
Kochani, poprzez Chrzest Święty zostaliśmy wszczepieni w Kościół i wszczepieni w Jezusa Chrystusa. Apostoł Paweł używa takiego sformułowania, że jesteśmy latoroślą, czyli gałązką, która jest młoda, wszczepiona w pień drzewa. I ten obraz latorośli, młodej gałązki, widzimy, że tak pięknie opowiada nam o tym, o kim my młodzi jesteśmy.
Jesteśmy młodą, zieloną gałązką. Nie jesteśmy starym, uschłym konarem. Nie, tak powinnyśmy o sobie myśleć. Kościół nie jest starym, uschłym konarem, który już chyli się ku upadkowi. Kościół jest młody, młodością Jezusa Chrystusa. Jest młodą gałązką, latoroślą. Ale zobaczcie, że ta latorośl, ona nie jest samowystarczalna. Ona potrzebuje całej wielkiej tradycji po to, żeby być żywą. I apostoł Jan mówi, że my jesteśmy zjednoczeni z Jezusem Chrystusem i całe nasze życie czerpiemy od Niego. Apostoł Paweł mówi, wszystko mogę w tym, który mnie umacnia. Jesteśmy latoroślami wszczepionymi w Jezusa Chrystusa, znaczy nie jesteśmy samowystarczalni. Bardzo często wydaje nam się, że wszystko możemy, że sami sobie poradzimy. Nie chcemy, żeby nam pomagali nauczyciele, nie chcemy, żeby nam pomagali rodzice. Chcemy wszystko zrobić sami, żeby udowodnić własną samowystarczalność. Chrzest Święty pokazuje nam, że samowystarczalni nie jesteśmy. Kochani, nikt nie może ochrzcić się sam. Ochrzcić może nas tylko ktoś inny. I tak jest ze wszystkimi sakramentami. Nie możemy sobie wziąć sami sakramentów. Sakramenty dostajemy od kogoś innego. I to pokazuje na tą relację, która jest między nami i Panem Bogiem. Dostajemy wszystko od Boga. On niczego przed nami nie ukrywa, niczego nie chowa. Wszystko chce nam dać, ale chce, żebyśmy Go o to poprosili. I odnowienie przymierza Chrztu Świętego, który jest tematem dzisiejszego dnia, zawiera właśnie w sobie tą decyzję na to, że nie biorę sam, ale proszę Boga, aby dał mi wszystkie swoje łaski. Podczas Chrztu Świętego otrzymaliśmy wszyscy białą szatę. Obiecywaliśmy, że tą białą szatę zachowamy aż do dnia ostatecznego, aż przyjdzie Jezus Chrystus. Pomyślmy również dzisiaj o naszej białej szacie. Czy ta biała szata rzeczywiście zachowała swoją biel? Widzimy, że ta biała szata towarzyszy nam w całym naszym życiu. Od Chrztu Świętego, potem przy pierwszej komunii i Panna Młoda jest w bieli również dlatego, aby przypomnieć jej to przymierze chrztu, które zawarła. Kapłani przed sprawowaniem sakramentów ubierają się w białą szatę, a my, dominikanie, zawsze nosimy białą szatę, abyśmy zawsze pamiętali o tym, że otrzymaliśmy tą białą szatę dla naszej duszy, aby ona była czysta i niepokalana aż do dnia, gdy przyjdzie Jezus Chrystus. Niech Maryja dzisiaj nas wspomaga w tym, abyśmy zachowali nieskalaną, nieskazitelną białą szatę naszej duszy.
Odnawiam i potwierdzam przymierze chrztu. Przymierze, czyli jakąś umowę. Tylko że tak to jest z przymierzami wszystkimi z Panem Bogiem, że wszystko dostajemy za darmo. Że w chrzcie dostajemy wszystko za darmo. I później tylko chęć korzystania z tego i chęć przyjęcia tego. Wiecie co, ostatnio bardzo poruszył mnie fragment chrztu Pana Jezusa w Jordanie, o którym pisze Mateusz w 3 rozdziale swojej Ewangelii. Wtedy przybył do Jana nad Jordan Jezus z Galilei, aby od niego przyjąć chrzest. Jan jednak bronił mu tego, mówiąc: to ja powinienem przyjąć chrzest od ciebie, a ty przychodzisz do mnie? Odpowiadając, Jezus rzekł mu: zgódź się jednak, bo tak właśnie godzi się nam w pełni wykonać wszystko, co związane ze sprawiedliwością. Wówczas się zgodził. Zaraz po chrzcie wyszedł Jezus z wody i oto otwarły się mu niebiosa i zobaczył Ducha Bożego jakby gołębicę zstępującego na niego. I nagle z tych niebios głos zaczął mówić: to jest mój Syn umiłowany. W nim złożyłem swoje postanowienia. Po co Panu Jezusowi był chrzest? Przecież tam wtedy przychodziły tłumy grzeszników, chcąc się nawracać i przyjąć chrzest. Chrzest miał ich obmyć z tych grzechów. Czyli Jordan to było miejsce symbolicznie, gdzie to wszystko pływało, co ci ludzie zostawiali. Jeden wielki syf grzechu. I zobaczcie, jaka jest piękna symbolika tego, że w ten syf grzechu wchodzi w pełni Pan Jezus. Kojarzycie, jak chrzest wyglądał w tamtych czasach? Przez zanurzenie w całości w wodzie. Pan Jezus dał się całkowicie zanurzyć w tym wszystkim, co zostało z nas zmyte. I właśnie wtedy, kiedy to zrobił, Duch Boży zstąpił z nieba i usłyszał ten głos: oto mój Syn umiłowany. Jaka piękna zapowiedź tego, co Pan Jezus później zrobi na krzyżu. Wchodzi do miejsca, gdzie cały ten brud został. I może niektórzy z was sobie myślą, no gdyby ten chrzest to było coś takiego wyjątkowego, to dlaczego mi jest tak trudno wytrwać na tej drodze? Dlaczego chociaż bardzo chcę, to nie idzie? Mam taką bliznę na palcu tutaj, o, która mi przypomina moje dzieciństwo.
Kiedyś, mając kilka lat, chciałem odciąć sznurek i nie wiedziałem, że przecież nie można trzymać w ten... W każdym razie nóż już jest wyjęty z mojego palca. Istota tego, co się tam wtedy stało, jest wyjęta z mojego palca, ale blizna pozostała. I czuję ją. I taka właśnie jest istota Chrztu Świętego, że nóż już jest wyjęty z palca. Grzech pierworodny jest z nas wyjęty, zmazany, ale jego skutki w nas zostały. Blizna została. I po to cały skarbiec dla nas otwarty, żeby tam chodzić, czerpać, brać tyle, ile potrzeba, aby z tymi skutkami sobie radzić. Z Ewangelii Świętego Marka: kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, otrzyma wyrok skazujący. Pakiet startowy i końcowy. Przyjmiesz chrzest i uwierzysz, będziesz zbawiony.
Pamiętacie, mówiłem w drugim dniu o tym, że Bóg mówi do mnie, do ciebie w Chrzcie Świętym: jesteś mój, jesteś moja, ale tam jest jeszcze coś więcej. Otóż Bóg mówi też do mnie, do ciebie w chrzcie: jestem cały twój. Katechizm Kościoła Katolickiego mówi nam, że chrzest to jest dar uczestnictwa w życiu Boga. To jest właśnie to, że Bóg mi mówi: ja ci się oddaję. Czyli odnowić i potwierdzić przymierze chrztu to znaczy potwierdzić dwie rzeczy. Boże, jestem cały Twój i Boże, zgadzam się przyjąć Twoje życie. Zgadzam się, że Ty chcesz być cały mój. Jeden ze znanych myślicieli powiedział te takie słowa, które bardzo gdzieś mnie zastanowiły, a później też poruszyły i pokazały mi, że faktycznie jest w nich wielka głębia i prawda. Otóż powiedział: tym, czego najbardziej się boimy, tym, czego się najbardziej obawiamy, nie jest ta ciemność, którą nosimy w głębi nas, ale tym, czego się najbardziej obawiamy, jest to światło, które w nas jest. To mi pokazało, że my często bardziej się boimy właśnie tego światła, tej łaski, jaka w nas jest, która może nas całkowicie przemienić i prześwietlić. Słowo Boże mówi, że całe stworzenie, cały świat oczekuje objawienia się synów Bożych. Synów Bożych, czyli każdego człowieka, który uzna i zacznie żyć tą prawdą, że przez chrzest jest synem Boga, córką Boga.
Maryja żyła tym w sposób pełny i doskonały. I dlatego pragnę wejść na tą drogę oddania, pragnę się kroczyć tą drogą, pragnę zapraszać innych na tą drogę, dlatego, że to jest droga do objawienia się synów Bożych. To jest droga do wypełnienia się tych słów, żeby stworzenie, świat wreszcie ujrzał tych, którzy uznają, że Bóg jest ich tatą, ich ojcem, którzy uznają, że Maryja jest ich mamą, że Jezus jest ich bratem. Żeby wreszcie się objawili, się objawiły dzieci Boga. Do tego właśnie nas poprowadzi i właśnie tą postawę w nas ukształtuje Maryja. Trwajmy w tych rekolekcjach właśnie po to, żeby się w nas objawiło to, że jesteśmy synami i córkami Boga. Żebyśmy zrealizowali ten wielki potencjał i niesamowitą łaskę, jaką wlał w nasze serce Chrzest Święty. Dzięki wielkie, kochani, za dzisiaj i do zobaczenia jutro. Niech Wam Pan Bóg błogosławi, niech Matka Boża się Wami opiekuje. Szczęść Boże.